Siema, tu Dominik Brawl Stars i dzisiaj nagrywamy sobie mm, koło fortuny, taka, takie decyzje wybierają mi brawlera. Kim będę dziś grał? Kim mam grać? Już sobie tutaj przed nagrywaniem właśnie robiłem, czyli pierwsza postać, jaka nam wyleci, to kręcimy. Oby nie jakaś słabiutka. Leci, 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 leci i Rosa. Rosa, Rosa, Rosa. Mamy Rosę, czyli idziemy grać. Dobra, już jestem. Gramy sobie Rosą. Roską. Co ten Rico chce osiągnąć? A go nabraliśmy. Ale nas obił tu. Sobie trochę... Mm-hmm. Ale Daryl podjechał. Dam go, tego Rico. Dobra, już jest ósme miejsce, czyli już jest trochę sobie przykampimy tu. Dobra. Wychodzimy na bitwę. Wiem, że tu jest Daryl gdzieś. O, ale nas ten kult. Wow! Ajajaj. Ale omijamy te strzały tego Colta. Ahaha. Lol. Dobra. No co? trzydzieści jeden H P. No nie, najgorzej. Dobra, idziemy losować kolejną, kolejnego brawlera. Dobra, już losujemy kolejnego. I mamy tutaj Penny. Tak, mamy Penny. Dobra, to lecimy grać. Penny. Dobra, już jesteśmy, gramy Penny. Tak jak mówiłem. Ajajaj, poko, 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 poko.
Dobra. Tutaj szybko. Żeby nas ten Brock nie znalazł. On myślał, że my chyba poszliśmy już stamtąd. Szybko tutaj przejdziemy. O nie, Brock nas chyba zauważył. Aj, Penny nas. Niestety, Pe, Penny mówię, Pam nas dobiła. Jak widzicie, szóste miejsce, zero. To lecimy do kolejnego, kolejnej osoby. Dobra, losujemy kolejnego brawlera. Jest to nie... Niestety, ale to jest Nita. Dobra. Dobra, już jestem. Ale mam straszne lagi teraz. Przestraszne. No i mówię, Nita to jest najgorszy brawler, brawler w grze. Tak, to jest prawda, nie grajcie Nitą, bo to jest najgorszy brawler w grze. Tak widzicie, teraz Colt Nita załatwił. Najgorszy brawler w grze to właśnie Nita. Dobra, losujemy ostatniego brawlera i kończymy ten odcinek. Nowy brawler, jaki to będzie? Ale zacina, Jezus, co jest? To jest Carl. Lecimy do gry. I niestety nie wiem, co się stało, ale wchodzę i nagle mnie zabija Leon. I dobra, wtedy to byłoby na tyle. Na